W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o tym, czy wydawnictwo France Football podjęło słuszną decyzję co do odwołania plebiscytu Złotej Piłki oraz krótko podsumujemy zakończony w niedzielę sezon Ekstraklasy. Zachęcam do oceny materiału, a każdą nową osobę do zostawienia subskrypcji na kanale. A teraz zaczynamy DonTalk. Eee, kurwa, szkalują Polaka rodaka, przecież miał szansę wygrać. Miał szansę, ale również mógłby jej nie mieć. Do tego została bardzo daleka droga. Powiem od razu, że France Football podjęło zbyt pochopną decyzję. Jak wiemy, plebiscyt Złotej Piłki tyczy się nie rozegranego sezonu, a całego roku kalendarzowego. Dlatego odwoływanie całego plebiscytu po przerwie pandemicznej wydaje się bez sensu, patrząc na to, że została cała klubowa jesień, zostało do dokończenia r-, europejskie puchary i mecze reprezentacyjne. Ale trzeba połączyć kropki, ponieważ France Football, jak nazwa wskazuje, jest wydawnictwem francuskim, a Liga Francuska właśnie, y, jako jedna z niewielu w Europie, zakończyła przedwcześnie swoją ligę. I gdzie grali? W Niemczech, w Anglii, w Hiszpanii. We Francji nie grali i, i piłkarze nie mieli szans, aby nadrobić liczby. Jednak do końca roku zostało tyle spotkań, że mało kto będzie pamiętał o tym, co się działo wiosną, a większość skupi się na tym, co się działo właśnie w Lidze Mistrzów i w piłkarskiej jesieni. A co do Roberta Lewandowskiego, to chciałbym ostudzić apetyty polskich kibiców, ponieważ tak jak wspomniałem, mało kto będzie pamiętał, co się działo wiosną tego roku, a większość skupiłaby się właśnie na Lidze Mistrzów i na tym, co się działo jesienią. Oczywiście nie życzę tego Robertowi, ale co by się stało, gdyby zablokował się na kilka, kilkanaście kolejek lub złapał jakąś kontuzję, która wyeliminowałaby go na miesiąc, na półtorej miesiąca z gry. Wtedy na pewno miejsce faworyta zająłby kto inny. Ale powtórzę, że w interesie France Football chodziło tylko i wyłącznie o szanse piłkarzy, którzy grają w lidze francuskiej, a faworytów byłoby tam dwóch, Neymar i Kylian Mbappé. Naprawdę jestem ciekaw, jak rozwinie się ta sytuacja i jak zostanie przyznana ewentualna złota piłka za rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, bo trochę szkoda pracy tych najlepszych zawodników przez cały obecny rok. Przejdźmy teraz do polskiej ziemi. Tutaj w sobotę i w niedzielę odbyła się ostatnia kolejka Ekstraklasy. Jak dobrze wiemy, kilka kolejek przed znane były już rozstrzygnięcia i w grupie spadkowej, i w grupie mistrzowskiej, gdzie mistrzem została Legia, ale chciałbym pokrótce omówić, z czego zapamiętam poszczególne drużyny z tego sezonu. Zacznijmy od grupy spadkowej. Na ostatnim miejscu znalazł się łódzki Klub Sportowy, dwadzieścia cztery punkty w trzydziestu siedmiu meczach, jeden z gorszych Beniaminków, jeden z gorszych spadkowiczów. Nic dobrego tak naprawdę nie można powiedzieć o piłkarzach z Łodzi. Po zmianie trenera, kiedy Kazimierza Moskala zastąpił Wojciech Stawowy, praktycznie nic się nie zmieniło. Jest jeden pozytyw Ł K S-u w Ekstraklasie, że wypromowali Daniego Ramireza, który obecnie już gra w Lechu Poznań. Na miejscu przedostatnim znalazła się Korona Kielce. Kilka Dontalków wcześniej mówiłem o tym, że mają realne szanse na utrzymanie, ale w tych popandemicznych y, kolejkach zabrakło im szczęścia i gubili naprawdę głupie punkty, między innymi z Górnikiem Zabrze, gdzie, gdzie pod koniec meczu prowadzili, a ostatecznie ten mecz przegrali. Mimo wszystko w Ekstraklasie chciałbym dalej oglądać takich graczy jak Kovačević bądź Petteri Forsell, ale za takim Cecariciem i Gniaticiem nie będę tęsknił. Tak a propos tych dwóch ostatnich, to szykuję coś specjalnego, co wypuszczę na dniach. Trzecim spadkowiczem została Arka Gdynia i według mnie to jest drużyna, którą najszybciej zobaczymy z powrotem w Ekstraklasie. Nowi właściciele, którzy znają się na piłce, plus ogarnięty trener w osobie Ireneusza Mamrota, naprawdę ten klub długo nie będzie przesiadywał na zapleczu Ekstraklasy. Dwa największe rozczarowania to według mnie Zagłębie Lubin i Górnik Zabrze, bo obydwie drużyny miały na papierze potencjał, aby zagrać w grupie mistrzowskiej i walczyć o puchary. Jak zobaczymy sobie na skład Zagłębia, to tam naprawdę ciężko szukać y, słabych punktów. Rozkręcający się w ataku Bartosz Białek, na skrzydle Damian Bohar, w środku Filip Starzyński. Przed zakończeniem wypożyczenia naprawdę fajny gracz w postaci Dejana Drażicia. Fantastyczne zimowe wzmocnienie w osobie Baszkirowa. Naprawdę spokojnie mogliby walczyć o górną ósemkę. A natomiast Górnik Zabrze w ataku z Igorem Angulo, który już oficjalnie odchodzi z Górnika i przenosi się do egzotycznych Indii. O siłę ataku również dbali Jimenez i Jirka. W środku pola natomiast rządzili Manech i Roman Prochaska. Również i bardzo solidny polski środek obrony Bochniewicz-Wiśniewski. Naprawdę jest mi żal Górnika Zabrze, ponieważ mieli dużą szansę, aby znaleźć się w tej górnej ósemce i to tam powinno być ich miejsce. Na szóstym miejscu znalazła się szczecińska Pogoń. O niej już dosyć sporo mówiłem, jednak w ostatnich dniach była zorganizowana Konferencja, w której przedstawiono cały plan finansowy portowców. Oczywiście polecam obejrzeć tę konferencję. Ja z niej wysnułem jeden wniosek. Braku chęci zaryzykowania, że to, co wydamy, zwróci nam się z gry. W taki sposób Pogoń zawsze będzie ligowym średniakiem, skoro to, co zainwestują, muszą zarobić z powrotem na piłkarzach. Z jednej strony rozumiem prezesa Mroczka, ponieważ wkłada w Pogoń ogromne pieniądze i nie chce na tym wyjść stratny. Ale klub piłkarski według mnie posiada się po to, aby osiągać z nim sukcesy, a nie po to, żeby wychodzić na zero. I teraz szybko przejdę do pierwszej trójki. Na trzecim miejscu Piast Gliwice. Według mnie były już mistrz Polski z poprzedniego sezonu. Znowu zrobił wynik ponad stan, ponieważ nie miał tak mocnego zespołu jak w poprzednim roku. Więc tutaj naprawdę składam głębokie pokłony trenerowi Fornalikowi. Na miejscu drugim znalazł się Lech Poznań i, i imponuje mi to, jak wprowadzają wychowanków do pierwszego zespołu. Naprawdę młodzieżowcy w ostatnich meczach ciągnęli tę drużynę. I naprawdę jestem ciekaw, co by było, gdyby wcześniej wszedł do pierwszej jedenastki Puchacz i Moder. Można tylko gdybać, że byłaby realna szansa na zdobycie mistrzostwa. No i mistrz Legia Warszawa. No, kto oglądał ostatnią kolejkę i ostatni mecz Legii z Pogonią, ten mógł zauważyć, jak Paweł Stolarski był kręcony przez portowców. A akcja na dwa do zera to już było konkretne zaoranie prawego obrońcy Legii, gdzie zniszczył go młody Kacper Smoliński. Więc tutaj z pewnością przydadzą się solidne wzmocnienia. I bardzo dobrze to wie Dariusz Mioduski, który szczerze i otwarcie o tym powiedział, że jeśli chcą mieć europejskie puchary, muszą zdecydowanie wzmocnić skład. Więc czekamy na oficjalne transfery. I to by było na tyle w tym materiale. Jeszcze raz zachęcam do oceny, do subskrypcji kanału. I co? Widzimy się niedługo. Na razie.